Co alianci zrobili ze zdobytymi niemieckimi U-botami? Pod koniec wojny Niemcy dysponowały jeszcze ponad 350 okrętami podwodnymi. 30 kwietnia na rozkaz wielkiego admirała Karla Dönitza 219 z nich dokonało samozatopienia. Jednak aliantom udało się mimo to przechwycić 156 U-botów, których załogi z różnych powodów nie wykonały rozkazu Dönitza. Początkowo alianci zamierzali przeprowadzić szczegółowe testy i analizy konstrukcyjne, zwłaszcza wobec najnowszych typów posiadających nowatorskie napędy i ciśnieniowy kadłub. Jednak decyzja polityczna, podjęta w duchu demilitaryzacji Niemiec i obaw przed przekazaniem zbyt zaawansowanej technologii Sowietom, przeważyła. U-boty miały zostać unicestwione. Operacji niszczenia U-botów nadano kryptonim Deadlight i od listopada 1945 do lutego 1946 roku Royal Navy przy wsparciu sił amerykańskich i francuskich zatopiła 116 spośród przejętych 156 U-botów. Operacja odbywała się na wodach Atlantyku, około 160 km na północny zachód od wybrzeży Irlandii. Część jednostek niszczono torpedami, inne zatopiano ładunkami wybuchowymi lub ogniem artyleryjskim. 36 U-botów zatonęło jeszcze przed dotarciem na miejsce zatopienia z powodu złego stanu technicznego, trudnych warunków pogodowych, przeciążenia lub kolizji z holownikami. Nie zniszczono wszystkich U-botów, ponieważ alianci zdecydowali się jednak zatrzymać kilka sztuk jako obiekty do testów oraz przyszłe eksponaty muzealne.